Cześć, to już mój drugi filmik, witam na Euphoria Vlog numer dwa, to ja Arkadiusz. I dzisiaj chciałbym Was zaprosić na bardzo ciekawy filmik z procesu miksu i masteringu utworu. Utwór, który zrobiłem wspólnie z moim kolegą i przyjacielem Novatekiem. Jest to bardzo utalentowany polski producent, także z Piotrkiem zrobiliśmy coś wspólnie. On wysłał mi Steamsy i w tym momencie pokażę Wam, jak przygotowałem całą sesję do miksu i masteringu, także zapraszam Was bardzo serdecznie.
Feels so nice. We time, we time. You, I know how to make me feel right. I can't help how. Got this sweet talk. I'm already on my way. I'm pulling up, don't be late. I'm cutting through all the lanes, lanes. Sweet talk. You need to say less to me. No need for no flowers, babe. I'm already on my way, on my way. Why you blushing? Give ya sweet concussion. Oh, you miss my touching, you do. Show me something, give me more than one thing. I need.
Cześć, witajcie, no to jesteście po intro, jak powiedziałem wcześniej, dzisiaj pokażę Wam, jak miksuję i masteringuję yy, utwór, który yy, zrobiłem razem z Piotrkiem, razem z Novatekiem. Myślę, że niedługo usłyszycie go już yy, w całości, a dzisiaj obejrzycie, jak go miksowałem, yy, jakie ja znalazłem sposoby na to, aby ten utwór brzmiał lepiej. Yy, mam nadzieję, że czegoś się nauczycie i od razu zaznaczam, nie ma jednej, jednej metody, aby wykonać miks i mastering. Yy, każdy yy, artysta, każdy producent, każdy inżynier dźwięku ma swoje metody, które wykorzystuje. Ja pokażę Wam kilka, które akurat w tym utworze wydają mi się odpowiednie i, i, i sprawiły, że ten utwór zabrzmiał lepiej, ponieważ na początku trzeba było dużo rzeczy poprawić, dużo rzeczy yy, sprawdzić i dużo rzeczy zastosować. Także mam nadzieję, że będzie się Wam się podobało i postaram się zrobić ten filmik jak najkrócej się da, żeby jak najwięcej wiedzy w jak najkrótszym czasie Wam przekazać. Mam nadzieję, że Wam się podoba i zapraszam do oglądania. Cześć, no to jesteśmy już tutaj w moim Studio One. Mamy tutaj projekt Novatek, Seven Horizons, I'm the Only One. I jestem teraz na etapie miksu tego utworu. W tym momencie pokażę Wam, jak mniej więcej on brzmi, bo jeszcze go nie słyszeliście i pokażę Wam później po kolei, co na każdej ścieżce się znajduje i dlaczego tak to zmiksowałem. Oczywiście mówię, że każdy miksuje w swój własny sposób, to jest akurat mój sposób. Kilka tutaj fajnych trików Wam pokażę i zapraszam do oglądania. No, mamy taki początek. Tutaj wchodzi bas z perkusją. Piotrek mnie prosił, żeby troszeczkę przyciszyć klaps.
Fajna metoda tutaj na y, bas i stopę. To wysłać bas i stopę na wspólny kanał i kompresorem troszkę, troszkę skleić te oba instrumenty. Tutaj jeszcze dodałem trochę O T T. Bardzo fajna wtyczka. No i później mamy tutaj wokal. Moim zdaniem troszkę lepszy się odkleja, teraz postaram się przyciszyć. Jak widzicie, tutaj różne instrumenty mam na różnych grupach. Tutaj mamy perkusję. Piotrek bardzo fajne dźwięki dostarczył, więc nie było za dużo pracy z tym, żeby to wszystko ładnie zabrzmiało. Tutaj, jak widzicie, nie potrzebuję tutaj mniej niż nawet trzydzieści herców. Troszkę tutaj podbicie w miejscu, gdzie kick się podgłasza. Jeszcze troszkę tutaj przesunę. No i tutaj delikatna kompresja. Troszkę przyciszę, żeby ten kick później w masteringu nie, nie grał za mocno. Tutaj akurat na basie yy, możemy spojrzeć tutaj. Jak widzicie, tutaj włożyłem jeszcze troszkę, troszkę swoich dźwięków, to znaczy tutaj wrzuciłem jeszcze serum. Miałem wrażenie, że bas, który dostarczył Piotrek, był trochę za wysoki. Potrzebowałem tutaj jeszcze trochę tej, tego mięsa, tego, tej, tego, tej energii. No i myślę, że tutaj fajnie się wypełnia. Następnie mamy tutaj efekty, też na oddzielnym, na oddzielnej szynie, razem z atmosferami. No i tutaj pady, które tutaj cały utwór niosą. I oczywiście pluki.
I always care about you. You never make me feel proud.
Oczywiście widzicie, tutaj wszędzie jest equalizer, który wycina to, co niepotrzebne.
Never cared about me. You said I'm the one, and you felt happy with it.
Tutaj na basie dodałem trochę rzeczy, które mam w dolnym paśmie.
Was I know you But why you wanna hurt me?
Przy padach oczywiście też podcinałem.
Leave me, leave me, can't
Fluty tak samo.
I can't live without you here.
I tutaj troszkę też kompresji.
I know you don't love, but why you
Troszkę na X cztery niestety i gitara trochę kompresora.
can't live without you here?
Pokażę Wam jeszcze, jak wygląda tutaj wokal. Bardzo fajne wtyczki od Slate Digital. Bardzo jestem z nich zadowolony, bardzo polecam. Mają różne pakiety, jest to subskrypcja comiesięczna, oczywiście w dolarach, więc jeśli macie yy, jakiś niedobór jakichś wtyczek, yy, bądź chcecie sprawdzić, to zapraszam serdecznie tutaj na wokalu
I gave you all my love.
Equali-, yy, De-esser.
I always care about you.
Jak widzicie, on trochę tutaj pracuje.
You never made me feel proud. Never cared about me. You said I'm the one, and you felt happy with it.
I tutaj troszkę zabawy. I bardzo fajna rzecz, jakim jest Virtual Mix Rack.
Was
Ja tutaj wykorzystałem troszkę harmonii, dodałem trochę harmonii, tutaj jeszcze na equalizerze zrobiłem takie pasma i tutaj bardzo fajnym kompresorem
I I know you don't want but why you hurt me? Leave me, leave me,
ten wokal jeszcze chciałem okiełznać.
I can't live without you here. I know you don't but why you wanna hurt me? Leave me, leave me, can't live without you here.
To jest mniej więcej cała kompilacja, cały mix. Yy, już ten mix trafił wcześniej do Piotrka, wyraził swoją opinię. Yy, tutaj zastosowałem jego yy, rady i w tym momencie yy, w drugim oknie Studio One, który ogólnie jest bardzo fajnym programem, bardzo, bardzo yy, ma fajne funkcje i bardzo jest intuicyjny, przyjazny. Można tutaj w tym, yy, w tym właśnie Studio One miksować, a także masteringować. Do tego za chwilkę otworzy się nowe okienko, w którym można już masteringować pod wydanie cyfrowe, pod wydanie na płytę, tworzyć tam obrazy płyty. Bardzo polecam, jeśli chcecie sprawdzić. Ja akurat korzystam z tej najlepszej wersji, wersja cztery Pro. Wiem, że wyszła piątka, są tam jakieś z nią problemy. Ja na razie zostaję przy tym, co tutaj mi bardzo fajnie pracuje. Yy, tutaj trzeba poczekać na to, aż cały plik yy, yy, Wave zostanie wygenerowany.
No i w ciągu trzech minut mamy już plik z sesji gotowy. I tutaj korzystam z Ozone dziewięć. I taka rada, jeśli korzystacie z Ozone dziewięć, ja tutaj korzystam z Ozone dziewięć Advanced, najlepiej ustawić w najgłośniejszym miejscu i puścić Master Assistant i od tego miejsca możecie już tutaj edytować różne komponenty, które ten właśnie kombajn do masteringu. Jak widzicie, tutaj troszkę się zadziało. Ja zawsze przy, przy masteringu utworów korzystam z takiego właśnie darmowej wtyczki, gdzie miksuję do minus czternaście L U F S i True Peak minus jeden.
I gave you all my love. I always care about you. You never make me feel proud. Never care about me. You said
Jak widzicie, strasznie nie mogę opanować tej całej głośności, więc staram się tutaj kompresorem bardziej y, uśrednić, bardziej stłamsić całe y, odejście od...
you so happy with.
No nie jest to do końca tak, jakbym chciał. Tutaj jeszcze na mas, y, maszynę mastering jest taka wtyczka.
I gave you all my love. I always care about you. You never make me feel proud. Never care about me. You said
Zobaczymy, jak to zabrzmi dalej. Dobra, myślę, że w takim stanie można to zapisać, wygenerować dla pliku M P trzy i znów wrzucić sobie na słuchawki, żeby sprawdzić, jak wszystko brzmi. To dzięki Wam bardzo za oglądanie. Jeśli macie jakieś pytania, piszcie w komentarzach. Myślę, że przy kolejnym utworze również pokażę Wam szerzej, jak wygląda mix i mastering w moim wykonaniu. I wracamy jeszcze na jedno ujęcie. Pa! No to cieszę się, że dotrwaliście do końca. To był krótki, a może i długi film na temat tego, jak miksuję i masteringuję utwory z gatunku Progressive House. Mam nadzieję, że Wam się podobało, czegoś się nauczyliście. A jeśli nie, jeśli macie jakieś pytania bądź propozycje, sugestie, piszcie na dole w komentarzach, na pewno odpowiem. To był mój drugi filmik, Euphoria Vlog numer dwa od Arkadiusza z firmy Euphoria. Cieszę się bardzo, że mogę z Wami znów coś porobić razem. A w kolejnym filmiku pokażę, jak pracuję nad swoim własnym utworem z gatunku Melodic House. Mam coś nowego na swoim komputerze i myślę, że warto i będzie ciekawie, żeby Wam to pokazać. Zobaczycie, jak taki utwór tworzę. To też sprawia, że się troszkę rozwijam, więc jak najbardziej zobaczycie coś fajnego. A już dwudziestego dziewiątego zapraszam Was na kolejną premierę z labelu Caleto Records. Od dwóch producentów mamy bardzo fajną epkę, także zobaczcie link na dole, też podam go Wam, abyście mogli zobaczyć, jaki to jest utworek. I zapraszam Was do oglądania kolejnych filmików, bo myślę, że kolejne pomysły będą mi się odpalały i będę znów będę i będę mógł z Wami znowu dzielić się swoją wiedzą, swoimi umiejętnościami. Jeśli macie jakieś pytanie, dawajcie znać na dole w komentarzach. Dzięki bardzo, trzymajcie się, cześć.
Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up, bankroll, euro, peso, add it up. I'm just doing me, everything is on me. Oh, you matter what? Add it up. Told her if it's all me, everything is on me. Gon' back it up. Matter what? Told you I'ma do me, why you hating on me? It's not adding up. Add it up. Told her if it's all me, everything is on me. Gon' back it up. Matter what? Told you I'ma do me, why you hating on me? It's not adding up.